Nobody wants to live forever, but I'm there still. Stay in your character, you need some mercy.
Do rywalizacji w tym meczu przystępują dwie drużyny, które w swojej naturze mają walkę o zwycięstwo. Zapraszamy na mecz i serdecznie witamy prosto z gorącego od emocji stadionu. Oby drużyny jeszcze podkręciły atmosferę wieloma pojedynkami. Tomasz Smokowski, mam przyjemność komentować dziś ten mecz w towarzystwie Jacka Laskowskiego. Przed Państwem mecz w ramach klubów. Ten mecz z pewnością dostarczy nam wielu niezapomnianych emocji. Zapraszamy.
W futbolu na każdym poziomie chodzi o emocje, wolę walki i determinację. Jeśli tylko dziś nie zabraknie tego obu drużynom, nie będziemy rozczarowani.
Niezła próba dorzucenia piłki na bliższy słupek. I wydawało się, że będzie groźnie, ale wyłapuje to dośrodkowanie bez większych problemów. Może jeszcze pociągnąć skrzydłem, korzystając z błędu ustawienia rywali. I jest gol! Z wysokiego C zaczynamy dzisiejsze zawody. Mamy pierwsze trafienie. Teraz liczymy na więcej. Bryant. Znakomicie teraz przejmuje piłkę. McGregor. Ładnie przesuwa się w pobliże bramki. Będzie chyba szukać decydującego dogrania. Atak przerwany. Dobra interwencja w destrukcji. McGregor. Kombarow. Uwaga, może być ciekawie. Strata.
Doskonała postawa w obronie. Podręcznikowe wręcz przerwanie akcji. Dobrze się to zapowiada. Pressing pozwolił odebrać piłkę blisko bramki. Nieźle to rozgrywają. Na pewno chciał zagrać inaczej. Świetne wyczucie. Akcja przerwana. Ciekawe teraz podanie nad linią obrony. Spójrzmy. No i będzie aut bramkowy, a zapowiadało się naprawdę groźnie.
Zgadza się, to mogło zakończyć się celnym strzałem.
Mendy. Nie osiadają na laurach, szukają kolejnej sytuacji w obszarze pola karnego. Zobaczmy, jakie rozwiązanie wybierze. Nie, nie, nic tu nie zdziałają.
This is a message to away supporters.
Sytuacja wyjaśniona.
At full time, can you please remain where you are and the coach will meet you outside the stand.
Obu drużynom bardzo trudno jest teraz opanować środek pola.
Thank you.
Uwaga, teraz szansa na dośrodkowanie. I teraz może znajdzie kogoś do zagrania. Może teraz wyrównać? A i piękna tu była parada! Piłka na środek pola karnego. Mogło być groźnie, ale udało się wybić. Doskonała piłka za plecy obrońców. Pięknie wyszła teraz na pozycję. Nie do wiary! Udało się to wyciągnąć! Wyśmienita interwencja. No lepiej nie dało się tego zrobić.
Na pewno będzie sobie wyrzucać, może to nie najlepsze wykończenie, ale nie możemy umniejszać tej obronie. Świetne zachowanie.
Nieudane podanie i przechwyt.
Kawał dobrej roboty w obronie.
Nie mają wesołych min goście. Nic dziwnego. Niezbyt dobrze wygląda w ich wykonaniu ta pierwsza połowa.
Nie wiem, czy to kwestia zmęczenia, czy czegoś innego, ale przegrywają zero jeden. Czy w drugiej połowie będą w stanie coś ugrać? To zależy chyba przede wszystkim od gry w ataku.
O, nieźle prowadzą tę akcję. Skutecznie teraz odbiera. Przejmują posiadanie piłki. Szukają wyrównującego trafienia, ale bez zbędnych nerwów. Spokojnie rozgrywają piłkę. Niezły teraz ten pomysł. Nie, nie, nie. Nic z tej akcji nie będzie. Spalony. Jest kilka rozwiązań do wyboru. Out po tym wejściu obrońcy. Tak więc przed nami tylko jedna dodatkowa minuta. Podanie przejęte, piłka odzyskana. I koniec pierwszej połowy, a my zapraszamy Państwa na przerwę. Rozległ się gwizdek, ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Gal. Przegrywają jednym golem, lecz nie tracą głowy. Spokojnie budują akcję ofensywną. No, nie spieszyli się dzisiaj z zatrudnieniem bramkarza rywali. Dopiero teraz miał coś do roboty.
Szybko sprawdziłem w statystykach i to rzeczywiście pierwsza interwencja. Rzadko się zdarza, że tak długo trzeba czekać na pierwsze celne uderzenie. Tym większe słowa uznania dla bramkarza, który doskonale zachował się przy strzale.
Strzał! Doskonale się ustawił. Tak, ten pressing się opłacił. Będzie bardzo groźnie. Słyszycie Państwo, kibice wyrażają dezaprobatę z tak głupiego podania.
Podanie było fatalne, takich prezentów nie daje się na boisku.
To było dobre podanie. Dobrze się to zapowiada. Cudowna teraz piłka do przodu, idealna na dobieg. Ależ doskonale broni! Ratuje drużynę przed stratą gola.
Fantastyczna reakcja i niesamowity refleks. Wielkie brawa, bo strzał był z niewielkiej odległości.
Nic z tego nie będzie. Słaby fragment gry z obu stron. Dużo niecelnych podań i strat. Mogło to się różnie skończyć, ale tym razem mamy happy end. Szybko udało im się zażegnać niebezpieczeństwo. Piłka opuściła boisko, będzie wrzut z autu. Puyol. Niedokładne teraz podanie. Bryant. Tak, dobrze to wygląda. I oczywiście chorągiewka w górze. Offside.
Nie, no przecież to było oczywiste, że nie można tak stać na pozycji spalonej i tylko czekać na piłkę.
Sędzia liniowy sygnalizuje, że mamy out.
Drużyna miejscowa rzadziej bywa przy piłce, oddają inicjatywę przyjezdnym. Z tym, że statystyka bramkowa jest dokładnym przeciwieństwem statystyki posiadania piłki. Kiedy prowadzisz, możesz sobie czasem pozwolić na oddanie inicjatywy.
Tymczasem może się tu zrobić groźnie. Dobra obrona, widać, że ma pewny chwyt. John. Świetne teraz to zagranie. Ależ niebezpiecznie! Rodzi się kontra. Jak to spróbują rozegrać? Była szansa na kontrę, ale to musi być wszystko lepiej rozegrane.
Ależ teraz piękne zagranie na dobieg. McGregor. No i drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Do końca podstawowego czasu gry. Już tylko kwadrans. Kombarow. Wciąż prą naprzód. Z tej mąki może być chleb. O, świetny moment na dośrodkowanie. O, teraz podręcznikowe wejście w niebezpiecznym miejscu. Świetnie teraz to rozprowadzają. Szukają teraz gola wyrównującego. Ta akcja może zakończyć się powodzeniem. Podanie przejęte. Co dalej?
Na stadionie olbrzymie emocje, na trybunach co chwila wybucha wrzawa. Wciąż utrzymują to prowadzenie, ale do końca jeszcze trochę zostało i nie wiemy, co tu się jeszcze wydarzy. Jedno jest pewne, to spotkanie zapamiętamy na długo.
Groźnie zapowiada się ta akcja. No i strata. Muszą teraz się dobrze zastanowić, dobrze rozegrać rzut rożny i może im to dać wyrównanie. Próba wrzutki w szesnastkę. Sędzia pokazuje, że będzie wrzut z autu. Ruszają do kontry. Jak to się skończy? Groźnie, trzeba wracać do obrony. Piłka w siatce! Mają to! Dwie bramki to już naprawdę solidne prowadzenie. Na pewno będzie im się lżej grało w końcówce. Kolejne wznowienie jest dwa zero. Mamy informację, że do meczu zostanie doliczona jedna minuta. I to by było na tyle, proszę Państwa. Zespół gospodarzy wspierany wspaniałym dopingiem